Motoserce jest ideą wynikającą z potrzeb serca. Pomysłodawcą i organizatorem wydarzenia są motocykliści zrzeszeni w Kongresie Polskich Klubów Motocyklowych. Organizatorem akcji w Zambrowie, jak widać, jest Klub Miłośników Motocykli Żubr Zambrów. Już po raz dwunasty włączyliśmy się do ogólnopolskiej akcji Motoserce. W całym kraju jest to już trzynasta akcja. Patronem generalnym jest Polski Czerwony Krzyż. W Zambrowie patronem honorowym objął burmistrz miasta Zambrowa, pan Kazimierz Dąbrowski. Swoją akcją chcemy zwrócić uwagę na brak tego cennego daru, jakim jest krew w polskich szpitalach, oraz pragniemy propagować ideę krwiodawstwa. Akcja prowadzona jest w Polsce, gdzie obejmuje zasięgiem duże i małe miasteczka. Akcja organizowana jest w okresie przedwakacyjnym, który jest ostatnią chwilą na uzupełnienie krwi w bankach. Warto dodać, że my jako zambrowscy motocykliści i tutaj tak samo e, mieszkańcy miasta i okolic przez te e, jedenaście akcji, które zorganizowaliśmy, zebraliśmy łącznie czterysta dwadzieścia litrów krwi zebraliśmy przez jedenaście lat, a w całym kraju trzydzieści trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt tysiąca litrów.
Wydaje mi się, że sami doskonale wiecie, że oddając krew dajecie anonimowo możliwość innym, żeby doszli do swojego zdrowia, żeby uratować im te życie. Także jest to wspaniała akcja, wspaniały sposób na okazanie komuś pomocy. Szanowni Państwo, w imieniu patrona honorowego, którym jest burmistrz Kazimierz Dąbrowski, w imieniu organizatora tej imprezy, czyli Stowarzyszenia Zambrowskich Motocyklistów Żubr, inauguruję otwarcie akcji Motoserce dwa tysiące dwadzieścia jeden. Bawcie się dobrze, czyniąc dobro dla innych. Dziękuję wszystkim.
Witam Państwa. Tak naprawdę to, co najważniejsze, zostało powiedziane. Ja jako gospodarz cieszę się, że to miejsce jest dla Was dobre, że te liczby, które tutaj padły, ratują życie, ratują zdrowie i niech tak zostanie w tym roku i w następnych latach. Zapraszam za rok i życzę udanej akcji.